Jeśli Twoja firma uczestniczy w procesach w łańcuchu dostaw, to masz świadomość, jak łatwo stracić kontrolę nad poprawnym obiegiem dokumentów i ich zarządzaniem oraz jak trudno uzyskać szybki dostęp do rzetelnych informacji dotyczących procesu dostawy. Tradycyjne sposoby komunikacji mogą okazać się zawodne. Mogą pojawić się niejasności dotyczące kodowania produktów, jakości danych czy czasu dostawy. Ponadto operatorzy logistyczni często nie otrzymują informacji dotyczących terminu odbioru, czasu załadunku czy też specyfiki produktów. Kupujący nie ma pojęcia, czy towary zostały zapakowane i wysłane, a nawet nie zna planowanego terminu dostawy. Ponadto może nie mieć żadnych informacji dotyczących statusu dostawy. Nikt nie jest doskonały. Z powodu ręcznego wprowadzania danych w dokumentach mogą pojawić się błędy. Nawet suma na fakturze może być nieprawidłowa. Wygenerowane korekty faktur mogą opóźnić termin płatności. Także uzyskanie środków na zakup surowców może być utrudnione. Dokumenty w formie papierowej mogą się zagubić, przez co uzyskanie rzetelnych informacji może być dosyć skomplikowane. Jeśli dostawca jest finansowany przez instytucję finansową, niezbędne jest dostarczenie także innych papierowych dokumentów, jak na przykład odpowiednio wypełnione wnioski. Jaki jest najlepszy sposób na obsługę tych procesów? Comarch EDI to platforma informatyczna pozwalająca na zoptymalizowanie wymiany danych i ich zarządzanie, a także poprawę komunikacji B2B. Wszystkie procesy łańcucha dostaw są obsługiwane w ramach jednej platformy i wszyscy partnerzy biorący udział w realizacji transakcji mają dostęp do danych w czasie rzeczywistym. Tym samym firmie zapewnia się wysoką jakość danych oraz ich szybką i bezpieczną transmisję. Archiwizacja elektroniczna umożliwia także łatwy dostęp do dokumentów z każdego miejsca na świecie, w którym jest internet. Comarch EDI to elastyczna i skalowalna platforma, która może zostać dopasowana do indywidualnych wymagań. Pozwala ona na komunikację B2B z innymi firmami na całym świecie. Jest to platforma przetwarzania w chmurze, co oznacza łatwy dostęp oraz wyeliminowanie dodatkowych kosztów na zakup niepotrzebnej infrastruktury i sprzętu. Jakie są korzyści dla firmy? Ograniczenie kosztów, jak również szybszy i bezpieczniejszy obieg danych, skuteczna komunikacja ze wszystkimi partnerami oraz optymalizacja łańcucha dostaw. Comarch EDI. Łatwa w obsłudze platforma dla wszystkich partnerów biznesowych w łańcuchu dostaw. Dołącz do tysięcy firm z całego świata, które zdecydowały się już na rozwiązania Comarch EDI.